Przede wszystkim ćwiczyć. Można trenować z wykorzystaniem własnego ciała. Jest to bardzo fajny sport, ponieważ jest mało inwazyjny i niezależnie od tego, ile mamy lat, możemy trenować, bo ćwiczenia mają swoje warianty na prostsze, na trudniejsze, więc można po prostu je tutaj zmieniać. A przez to, że bazujemy głównie na naszym ciele, to nawet czy jesteśmy młodzieżą, czy osobami starszymi, możemy fajnie rozwijać się, budować sylwetkę i promować ten sport i zdrowie. Jak zacząć? Najlepiej zacząć od prostszych rzeczy. Przede wszystkim nie naśladować tutaj osób w internecie, które robią nie wiadomo jakie rzeczy, tylko od najprostszych wariantów, czyli zwykłych, tradycyjnych pompek, yy, podciągania. Oczywiście są jeszcze prostsze warianty, które ja wrzucam na swoich mediach, więc można oczywiście sobie zerknąć, yy, zobaczyć, zainspirować się i korzystać tutaj właśnie z urządzeń. Zawody są dedykowane dla amatorów, ponieważ yy, ja chciałem tutaj, żeby te zawody powstały, żeby to było takie odwdzięczenie się też burmistrzowi za to, że bez zawahania w ogóle postawił nam, postawił nam ten plac, więc tutaj chciałem po prostu, żeby ludzie, którzy też trenują hobbystycznie, mogli przyjść, sprawdzić się w tych najważniejszych konkurencjach, jakimi są właśnie podciąganie, pompki na poręczach. I cieszę się, że w ogóle nawet zawodowcy się zjechali, żeby po prostu być na tym otwarciu, na tym meetingu, żeby współuczestniczyć razem w tym otwarciu.
No jest tutaj spora rzesza fanów Tomka Strojnego. On oczywiście to wszystko nakręca, no bo tytuł Mistrza Świata zobowiązuje, ale też fajnie prowadzi media społecznościowe, pokazuje ludziom zdrowy tryb życia, pokazuje ludziom, że ruch jest bardzo ważny i że wcale, żeby się ruszać, nie potrzeba dużych nakładów, bo ta instalacja, która jest za moimi plecami, no tak naprawdę wystarczy do tego, żeby uprawiać tą dyscyplinę sportu i myślę, że to jest fajne, bo każdy może tutaj przyjść, teren jest otwarty, już nie będę mówił, że teren jest fajny, bo tutaj jest wiele elementów, że można z całymi rodzinami pospacerować i każdy znajdzie coś dla siebie i dodatkowo będzie mógł jeszcze poćwiczyć na tym parku.